Przyczepa wyposażona w zaczep kulowy. Oczywiście jest także na wyposażeniu stopa hydrauliczna. Zawieszenie hydrotandem z rozstawem osi tysiąc osiemset dwadzieścia milimetrów. Oś tylna nadążna z blokadą hydrauliczną. Dyszel z resorem poprzecznym. Klapa przednia hydrauliczna. Przenośnik podłogowy z czteroma łańcuchami. Przyczepa posiada także wałki wyładowcze tylne o napędzie mechanicznym. No i oczywiście nie można zapomnieć o dwuskrzydłowej osłonie DuoCover, która zabezpiecza nasz ładunek przed niepożądanym na drogach publicznych wysypywaniem się materiału.